Jest gol! Jest gol! Boże, ja się tak wydarłem. Jest! Tak się wydarłem na cały dom. Jak ta piłka pięknie wpadła. Tutaj jest ta piłeczka, tutaj. Selata. Patrzcie, tutaj jest ta piłeczka, a tutaj leży Pickford. Bardzo zasmucony. Nico Williams. jeden zero finał Euro. Jest jeden zero, widzowie. A naprawdę, napiszcie w komentarzach, czy jesteście za Anglią, czy za Hiszpanią. No ja jestem za Hiszpanią i bardzo się cieszę, że Nico strzelił. Brawo. Ogólnie, ogólnie dla niego. Ej, bo może być jeszcze drugi gol, ale to, to już nie będzie tyle minut. Ale mega brawo dla Nico Williamsa. No i widzowie. I może nagram jeszcze jakieś gole, jak w ogóle będą jakieś gole. Bo mogą nie być jakieś gole i może być jeden zero do końca meczu. Bo ogólnie jest czterdziesta ósma minuta, a już zbliża się. Nie no, tak naprawdę to... Naprawdę to dopiero się zaczyna czterdziesta ósma minuta. Jest znaczek euro. Oh yeah. E, znowu akcja? Co jest? Jak niewiele brakowało Olmo! Williams chciał uderzyć, znaczy podać. Jak nie mało brakowało, żeby on to strzelił. Przecież on by to strzelił, jakby ten... Jakby się nie pomylił. Dobra. <coughs> To jest za dużo akcji. Ja dziękuję, widzowie, wam za oglądnięcie tego, tego gola. No i pa. Zostawiliście suba i lajka. Zostawcie suba i lajka, jeśli jestem słodki. Albo i śmieszny. Oj, co jest? Co? Teraz zielona. A więc ja wam dziękuję. Yy. Chciałem sobie sprawdzić krew z nosa, ale dobra. Ja wam dziękuję. Pa! I nagram jeszcze jednego gola.